Święto Konstytucji 3 maja w Zakopanem rozpoczęło się od złożenia kwiatów pod Drzewem Wolności, które zostało zasadzone przez dzieci 11 listopada 1918 roku na pamiątkę odzyskania niepodległości przez Polskę. Wiązanki kwiatów złożyli podhalańscy samorządowcy oraz przedstawiciele lokalnych instytucji i organizacji społecznych. Po złożeniu kwiatów poczty sztandarowe oraz zgromadzeni mieszkańcy Zakopanego i turyści, niosąc ponad 60-metrową flagę Polski, przeszli ulicą Kościeliską do kościoła Świętej Rodziny, gdzie odprawiona została uroczysta msza święta.